To jest trochę dziwne, tak jedzie ten Prigożyn przez Rosję <laughs> autostradą. Był to początek końca Putina i rozpadu Rosji, czy też jakaś wysublimowana gra? Co to było?
Z Ameryki Południowej wiem, że to nie tak się robi przewroty. Żadnej ze stron się nie opłaca zniknięcie Wagnera, ale zniknięcie Szojgu może się Putinowi opłacać.
Była taka właśnie wypowiedź prezydenta Andrzeja Dudy i ja uważam, że to jest znak przejaw skrajnego braku roztropności.
No to pan jest delikatniejszy od Cejrowskiego, to nikogo nie zdziwi. To jest yy, głupie. Zemścimy się inaczej, powiedział Miedwiediew. Tusk. Nie wiemy, jak bolesne będą reperkusje upadku Putina.
Pamiętajmy o tym, że rozmawiamy o państwie, gdzie jest kilka tysięcy głowic atomowych.